O zabranie głosu proszę prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, zwierzchnika Sił Zbrojnych, pana Karola Nawrockiego.
Drodzy żołnierze Wojska Polskiego, drodzy oficerowie, panowie generałowie, szanowny panie marszałku, panie premierze, panie ministrze, panowie marszałkowie, drogie Polki i drodzy Polacy, którzy z całej Polski przyjechaliście dzisiaj do Warszawy na te piękne uroczystości zaprzysiężenia swojego prezydenta i przejęcia zwierzchnictwa nad siłami zbrojnymi. Drodzy Państwo, my, drodzy żołnierze i drodzy oficerowie, stajemy dziś w miejscu szczególnym dla polskiej świadomości wspólnotowej. W miejscu szczególnym nie tylko w polskiej historii, ale także w miejscu szczególnym w sercu każdego polskiego żołnierza. Przy grobie nieznanego żołnierza, który jest symbolem gotowości do walki, do cierpienia, do poświęcenia za wolną i niepodległą Rzeczpospolitą Polską. Nie tylko szczątki nieznanego żołnierza z Lwowa, ale także kolejne tablice memoratywne, które są w środku grobu nieznanego żołnierza, dowodzą nam, że nasza dzisiejsza wolność, niepodległość i suwerenność kosztowała tak wiele żyć, wiele cierpienia i wiele poświęcenia od polskiego żołnierza na przestrzeni kolejnych wieków. Jesteśmy więc dzisiaj tutaj świadomi tego, komu jesteśmy naszą niepodległość wdzięczni. Ale grób nieznanego żołnierza, i to chcę powiedzieć, to także symbol śmierci, oddania życia za wolną ojczyznę. I dlatego, że jesteśmy świadomi tego, w jakiej symbolice i w jakim momencie i miejscu się spotykamy, to przez całe 5 lat swojego sprawowania urzędu będę nazywał was wszystkich, żołnierzy Wojska Polskiego, bohaterami naszej współczesności. Jesteście bohaterami naszej współczesności.
Właśnie dlatego, że jesteście świadomi tego, że w waszym zakresie obowiązków wprost wpisane jest poświęcenie i gotowość do tego, aby o ojczyznę się bić, ale literą ducha, literą pamięci, także w czasach pokoju, o który dbać będę i którego potrzebujemy, literą pamięci jest w waszym zakresie obowiązków wpisane przecież oddanie życia za ojczyznę. I dlatego każdy, kto wstępuje do Wojska Polskiego, każdy, kto wstępuje do Wojska Polskiego i jest gotowy takiego kroku dokonać, jest bohaterem naszej współczesności. Witajcie, bohaterowie! W XXI wieku wiemy dobrze, że nasze bezpieczeństwo to nie tylko bezpieczeństwo wojskowe i bezpieczeństwo militarne. To także bezpieczeństwo cywilne. Ale mamy głębokie przekonanie, że dzisiaj o tym, czy Polska jest bezpieczna, czy nie, decydują właśnie polscy żołnierze i polscy oficerowie, a nie ma rozwoju Polski bez bezpieczeństwa. Nie ma dobrobytu Polski bez bezpieczeństwa. I nie ma bezpieczeństwa Polski bez polskiego żołnierza. Dlatego kwestia budowania polskich sił zbrojnych i odpowiedzialności za Wojsko Polskie jest sprawą zwierzchnika sił zbrojnych i prezydenta Rzeczpospolitej. Mówię to dlatego, bowiem będę aktywnym zwierzchnikiem sił zbrojnych. Zwierzchnikiem, który będzie chciał mieć wolą wyborców wpływ na system rekrutacji, modernizacji Wojska Polskiego i na dalsze koleje rozwoju polskich sił zbrojnych. Taki mam obowiązek wobec narodu i z tego obowiązku będę się wywiązywał. Jednocześnie panu premierowi, panu ministrowi i całemu rządowi polskiemu chcę, drodzy państwo, przekazać, że Pałac Prezydencki i Biuro Bezpieczeństwa Narodowego nie będzie redutą kontestacji działań rządu w zakresie naszego wspólnego bezpieczeństwa, a będziemy redutą motywacji, szukania wspólnych rozwiązań dla naszego wspólnego bezpieczeństwa narodowego. Reagować będę oczywiście tam, gdzie jest taka potrzeba, ale stać będę zawsze za wysiłkami modernizacyjnymi Wojska Polskiego, które trzeba, panie premierze, panie ministrze, drodzy państwo, przyznać z pełną odpowiedzialnością, zostały z wielkim sukcesem zapoczątkowane, myślę, że się zgodzimy, przez rząd Zjednoczonej Prawicy.
Drodzy Państwo, podstawą każdej armii jest dusza prostego żołnierza. Jeśli ta dusza jest silna, to armia przetrwa dole i niedole. Jeśli ta dusza się złamie, to każdą armię czeka nieuchronny upadek. To słowa marszałka Józefa Piłsudskiego, które wybrzmiewają dzisiaj tak głośno i tak aktualnie. Dlatego będę stał za każdym szeregowym żołnierzem. Będę wspierał wszystkich rekrutów i tą patriotyczną, wspaniałą polską młodzież, która chce służyć w Wojsku Polskim. Tak, nasz system immunologiczny, nasz system bezpieczeństwa zaczyna się w duszy prostego żołnierza, który musi być świadomy odpowiedzialności i zaszczytu, jaki przed nim staje. Ale musi czuć także wsparcie zwierzchnika Sił Zbrojnych i prezydenta Polski. Wsparcie co do wyposażenia systemu szkolenia i tego, aby stworzyć z niego najlepszego żołnierza w Wojsku Polskim. Siła polskiego wojska to także siła wspaniałych oficerów Wojska Polskiego i generałów, którzy muszą być gotowi do niesienia naszej niepodległości i brać odpowiedzialność za wolną i niepodległą Polskę. I takich generałów mamy. Tak, drodzy Państwo, niepodległość to również nasza wielka, wspólna odpowiedzialność i tego pilnować muszą oficerowie Wojska Polskiego i z tego zadania się wywiązują. Dopiero dalej rozpoczyna się cały system modernizacji Wojska Polskiego, ale także budowania międzynarodowych sojuszy, które będę wspierał. Będę budował odpowiedzialność Polski i gotowość do służenia polskich oficerów w Sojuszu Północnoatlantyckim. Jak mówiłem, wspierać będę wszystkie wysiłki modernizacyjne państwa polskiego i polskiego wojska. Ale nie miejmy, drodzy Państwo, wątpliwości. Sojusznicy bronią tylko tych, którzy sami potrafią się bronić. Dlatego jako prezydent Polski zrobię wszystko, aby w najbliższych latach zbudować co najmniej 300-tysięczną armię polską, najsilniejszą armię Sojuszu Północnoatlantyckiego w Europie.
Wiem, szanowny panie premierze, panie ministrze, drodzy państwo, panowie generałowie, panowie oficerowie, żołnierze, jak to skomplikowany i trudny proces. Ale kto, jak nie prezydent państwa polskiego, ma wierzyć w to, że w ciągu najbliższych 5, 10, 20 lat Polska stanie się militarnym mocarstwem Europy? Tak, ja w to wierzę i będę dokładał wszelkich starań i pełnego wysiłku, żeby tak się stało. Na naszych oczach zmienia się pole współczesnej walki. Śledzimy, co dzieje się za naszą wschodnią granicą. Dlatego już podjąłem decyzję, że w ramach Biura Bezpieczeństwa Narodowego, na którego czele stanie profesor Sławomir Cenckiewicz, powstanie specjalny Departament Technologii Przełomowych, żeby wspierać wszystkie wysiłki Ministerstwa Obrony Narodowej i Polskiego Wojska w rozwoju nowych technologii dla oszczędzenia, poświęcenia krwi i zaangażowania polskich żołnierzy, tak aby ta rewolucja techniczna XXI wieku nie została przez nas przespana także na potrzeby Wojska Polskiego. To bardzo ważne, aby śledzić to, co dzieje się na współczesnym polu bitwy i wyciągać z tego konkretne konsekwencje, aby budować nasz potencjał odstraszania, żebyśmy mogli być wciąż wolni i niepodlegli. Drodzy Państwo, dziś 6 sierpnia. 6 sierpnia 1914 roku pierwsza kompania kadrowa wyruszyła z krakowskich Oleandrów. 167 legionistów rozpoczęło swój marsz. Pełni wiary, pełni nadziei w niepodległą i suwerenną Polskę byli gotowi do tego, aby rzucić rękawice jednemu z największych wówczas imperiów, Imperium Rosyjskiemu. Wyruszyli do naszej niepodległości i tą niepodległość w wyniku długiego procesu wywalczyli. Marszałek Józef Piłsudski był wówczas przekonany, że tworzy zalążki Wojska Polskiego, a pierwsza kompania kadrowa nie była spójna pod względem ideowym, pod względem, powiedzieli dziś byśmy, politycznym. W połowie składała się z drużyniaków przywiązanych do tradycji narodowej, a w połowie do wielkości marszałka Józefa Piłsudskiego. Wielki marszałek, naczelnik państwa, Nie miał wątpliwości. Powiedział wówczas: dziś wszyscy tutaj jesteście Wojskiem Polskim. Nie ma drużyniaków, nie ma strzelców. Jedynym waszym znakiem i symbolem jest orzeł biały. I ja chcę dziś do was powiedzieć, żołnierze, oficerowie, dziś jedynym naszym symbolem i znakiem i jedynym waszym znakiem i symbolem jest orzeł biały i biało-czerwona flaga. A wasz prezydent nigdy, obiecuję to, nigdy nie powie do was naprzód. Zawsze będę mówił do was za mną. Byłem, jestem i będę z wami. Niech żyje Wojsko Polskie, niech żyje Polska.